Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz naprzeciwko mężczyzny, który wydaje się mieć wszystko: sukces, pewność siebie, życie pełne aktywności i jasno określone cele. A jednak jest coś w jego spojrzeniu, co zdradza historię, która nigdy nie została opowiedziana. Coś, czego nawet on sam do końca nie rozumie. I chociaż nigdy nie przyzna się do tego otwarcie, istnieje pewien szczegół, który może poruszyć jego duszę w sposób, w jaki nic innego nie potrafi. Szczegół, który, co zaskakujące, większość kobiet ignoruje. Carl Gustav Jung dzięki swojej głębokiej wiedzy o ludzkiej duszy uczył nas, że prawdziwa miłość nie rodzi się na powierzchni, ani w oczywistych aktach czułości, ani nawet w przejawach zainteresowania. Miłość, która zostaje, która odciska piętno na życiu mężczyzny, rodzi się z dużo subtelniejszego rezonansu. Rodzi się wtedy, gdy kobieta bez wysiłku łączy się ze swoją własną istotą i przez nią odbija coś, za czym on tęskni, choć nie potrafi tego nazwać. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety zostawiają niezatarty ślad w sercu mężczyzny, podczas gdy inne, mimo starań, znikają z jego pamięci? Dziś wspólnie przyjrzymy się tej cichej prawdzie, która zmienia wszystko. I chciałbym, żebyś podczas oglądania zadała sobie pytanie, czy kiedykolwiek byłam takim echem w czyjejś duszy, nawet o tym nie wiedząc? Jeśli coś w tym filmie poruszy cię wewnętrznie, podziel się swoją historią w komentarzach. Może właśnie twoje doświadczenie będzie iskrą, której ktoś inny potrzebuje, by lepiej zrozumieć siebie. Klucz nie tkwi w byciu idealną, w zadowalaniu innych, ani w byciu najmądrzejszą czy najatrakcyjniejszą. Klucz leży w tym, co emanujesz, kiedy nie próbujesz być niczym innym. Kiedy jesteś sobą w sposób autentyczny, kiedy nie szukasz rozpaczliwie miłości, tylko po prostu istniejesz w swoim własnym centrum. Ten stan wolności, naturalności i żywotności uruchamia w męskim nieświadomym coś pierwotnego, wspomnienie jego własnej utraconej pełni. Dlaczego więc tak wiele kobiet tego nie dostrzega? Bo żyjemy w kulturze, która uczy, że trzeba się starać, by zostać wybraną, pokochaną, docenioną, a w tym wysiłku często gubi się najpotężniejsza esencja, jaką kobieta może ofiarować, jej autentyczność. Dziś zapraszam Cię w podróż do wnętrza siebie, by spojrzeć poza gesty i słowa, do tej cichej energii, która, nawet nieświadomie, może przemienić nie tylko związek, ale całe emocjonalne życie człowieka, który stoi naprzeciw ciebie. Bo ostatecznie mężczyźni nie zakochują się w tym, co rozumieją, zakochują się w tym, co czują, w tym, czego nie potrafią wyjaśnić. To ciekawe, jak mimo całej wiedzy o miłości rzadko mówi się o roli, jaką odgrywa nieświadomość w sposobie, w jaki mężczyzna emocjonalnie łączy się z kobietą.
Jung twierdził, że nasza psychika nie jest przyciągana przez logikę czy doskonałość, lecz przez symbole, przez wewnętrzne obrazy, które poruszają najgłębsze struny, często nieuświadomione. I autentyczna kobieta, sama o tym nie wiedząc, może stać się jednym z takich symboli. Gdy kobieta nie szuka pożądania, tylko po prostu pozwala sobie być, jej energia zmienia się w sposób niedostrzegalny, lecz potężny. Nie emanuje już brakiem ani potrzebą, emanuje pełnią. A ta pełnia, choć niewidoczna i niewypowiedziana, jest odczuwalna. Mężczyzna odbiera ją na najbardziej pierwotnym poziomie swojego istnienia. To coś, co przyciąga go bardziej niż wygląd, coś, co budzi jego wewnętrzną animę, żeńską część, której jeszcze nie zintegrował. W przeciwieństwie do tego, gdy kobieta próbuje kontrolować sposób, w jaki jest postrzegana, stając się bardziej uległą, bardziej perfekcyjną, bardziej idealną, efekt jest zupełnie inny. To, co emanuje, to nie autentyczność, lecz wysiłek, a wysiłek, choć może być intelektualnie podziwiany, rzadko dotyka duszy. Bo dusza nie reaguje na świadomy trud, reaguje na cichą prawdę, która tętni w głębi naszej obecności. Może i tobie się to kiedyś przydarzyło. Byłaś z kimś i bez robienia niczego szczególnego poczułaś, że jego spojrzenie zatrzymało się na tobie w inny sposób. To nie był twój wygląd ani twoje słowa, to było coś więcej. Coś, czego nie mogłaś kontrolować, zrozumieć ani powtórzyć, nawet gdybyś chciała. To było twoje nagie istnienie, bez masek, przemawiające wprost do duszy drugiego człowieka. Jeśli kiedykolwiek poczułaś, że twoja autentyczność wywołała połączenie, którego nie dało się logicznie wytłumaczyć, zapraszam cię do podzielenia się tym w komentarzach. Nie wyobrażasz sobie, ilu kobietom możesz pomóc, by bardziej zaufały swojej własnej istocie, po prostu opowiadając o swoim doświadczeniu. Miłość, która przekracza granice, która pozostaje w sercu nawet po odejściu, nie rodzi się z umysłu, lecz z nieświadomości. To iskra, która budzi to, co było uśpione, wibracja, która porusza te części drugiego człowieka, o których nawet on sam nie wiedział, że istnieją. A to wezwanie może się pojawić tylko wtedy, gdy przestajemy grać, przestajemy się starać, przestajemy zabiegać i po prostu jesteśmy. To właśnie w ten sposób dzieje się to, co niewytłumaczalne. Mężczyzna zaczyna o tobie myśleć bez wyraźnego powodu, śni o tobie, szuka cię w echu innych głosów, w odbiciu innych spojrzeń. Nie szuka kobiety idealnej. On szuka tego uczucia, które tylko ty potrafiłaś w nim obudzić, będąc najbardziej sobą. Największy paradoks polega na tym, że im bardziej kobieta stara się być niezapomniana, tym trudniej jest jej zostawić głęboki ślad. A przeciwnie, gdy po prostu poddaje się swojemu życiu, swojemu naturalnemu rytmowi, jej wpływ staje się nieunikniony.
Jung opisywał to jako zjawisko projekcji. Mężczyzna projektuje na kobietę nie to, co widzi świadomie, lecz to, czego mu brakuje, czego jeszcze nie zintegrował w sobie. I to właśnie wtedy dzieje się coś fascynującego. Dla męskiej nieświadomości taka autentyczna kobieta nie jest tylko osobą. Jest mostem, żywym połączeniem z czymś, czego szukał przez całe życie, nie zdając sobie z tego sprawy. Dlatego potrafi się nią obsesyjnie fascynować, idealizować ją, pamiętać ją po latach, nawet jeśli nie dzielili wspólnej historii. To nie ona sama, to symbol, który reprezentowała. Ale większość kobiet tego nie dostrzega, nie zdaje sobie sprawy z mocy, jaką emanują, gdy wybierają same siebie, zanim spróbują zostać wybrane. Bo nauczono nas, że kochać to dawać wszystko, poświęcać się, starać się. I tak, miłość oznacza oddanie, ale nie kosztem autentyczności, nie kosztem gaszenia siebie, by zostać zaakceptowaną. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że im mniej starałaś się być idealna, tym silniejsze było twoje połączenie z kimś? Bardzo bym chciał, żebyś podzieliła się tym w komentarzach, bo każde autentyczne doświadczenie jest jak ziarno, które może zainspirować inne kobiety do większego zaufania sobie. Prawdziwy magnetyzm nie jest czymś, co się tworzy, nie wynika z technik uwodzenia ani ze świadomych strategii. To naturalna konsekwencja kobiety, która nauczyła się zamieszkiwać swój wewnętrzny świat bez lęku. Kobiety, która bez słów przekazuje: jestem kompletna, nie potrzebuję, żebyś mnie dopełniał. I to ciche przesłanie, ta emocjonalna wibracja porusza głęboką potrzebę w mężczyźnie, który to odbiera. Nie będzie umiał tego wyjaśnić, nie powie, dlaczego myśli o niej zaraz po przebudzeniu, ani czemu jej wspomnienie pojawia się w momentach ciszy, ale poczuje wezwanie, echo, tęsknotę, która łączy go nie tylko z nią, ale także z samym sobą. Bo to ona, nieświadomie, pokazała mu część jego własnej duszy. Dlatego, gdy kobieta zrozumie swoją prawdziwą moc, przestaje rozpaczliwie zabiegać o bycie wybraną. Wie, że jej autentyczna energia wykona cichą i doskonałą pracę, której żadna zewnętrzna strategia nie jest w sta- nie jest w stanie osiągnąć. I żyjąc z tego miejsca, nieuchronnie zostawia ślad. Czasami wierzymy, że miłość zdobywa się przez bycie perfekcyjną, dostępną, gotową do poświęceń, ale Jung uczy nas czegoś głęboko wyzwalającego. Prawdziwa miłość nie odpowiada na oczekiwania, tylko na rezonans. A ten rezonans nie rodzi się z wysiłku, lecz z emocjonalnej prawdy. Kiedy kobieta ucieleśnia swoją esencję bez maskowania jej czy ukrywania, jej obecność staje się językiem, który rozumie tylko dusza. Problem pojawia się wtedy, gdy ta prawda zostaje uciszona przez lęk. Lęk, że nie jest wystarczająca.
Lęk przed odrzuceniem. Lęk, że nikt jej nie zauważy. I wtedy, próbując się chronić, wiele kobiet zaczyna działać z poziomu potrzeby, a nie z poziomu autentyczności. I nieświadomie ich energia się zmienia. Przestają być lustrem i symbolem, stają się odbiciem własnych niepewności, a głębokie połączenie znika. Jeśli kiedykolwiek poczułaś, że im bardziej się starałaś, tym mniej było magii, to nie była twoja wyobraźnia. To twoja dusza próbowała ci powiedzieć, że prawdziwej miłości nie trzeba wymuszać ani o nią błagać. Jeśli przeżyłaś kiedyś coś takiego, zostaw swoją historię w komentarzach. Twoje doświadczenie może być lustrem, którego inna kobieta właśnie potrzebuje, by wyrwać się z tego samego schematu. Carl Jung twierdził, że wszystko, co tłumimy, staje się naszym losem. Co to znaczy w kontekście miłości? Że gdy tłumimy swoją istotę, by się dopasować, przypodobać, spełniać jego oczekiwania, piszemy opowieść z przewidywalnym zakończeniem. Oddalenie, pustka, zapomnienie. Bo nikt nie może naprawdę pokochać czegoś, co nie jest prawdziwe. Kochamy tylko to, co rezonuje z prawdą. Dlatego kobieta, która decyduje się nie zdradzić samej siebie, nawet jeśli to boli, nawet jeśli oznacza to samotność przez jakiś czas, tworzy fundamenty o wiele głębszych i prawdziwszych relacji. Daje drugiemu człowiekowi szansę, by kochał ją naprawdę, nie za maskę, lecz za jej najgłębszą istotę. I właśnie wtedy dzieje się coś potężnego, kiedy kobieta naprawdę zamieszkuje siebie, przestaje się bać utraty. Nie dlatego, że nie kocha, ale dlatego, że rozumie, że tego, co prawdziwe, nie można utracić. To, co autentyczne, nie musi być ścigane, ono po prostu trwa jako cicha wibracja, która nie zależy od wysiłku, ale od prawdy. Jeśli jakaś część ciebie rozpoznała się w tych słowach, jeśli kiedyś bycie sobą kosztowało cię miłość, ale zwróciło ci twoją duszę, podziel się tym. Czasem najcichsze rany są też najbardziej uniwersalne, a dzielenie się nimi uwalnia nie tylko piszącego, ale i czytającego. Kiedy mężczyzna zakochuje się naprawdę głęboko, rzadko potrafi powiedzieć, co dokładnie go tak poruszyło. To nie jest oczywista uroda, ani sympatia, ani nawet logiczna zgodność. To coś, co dzieje się poza jego świadomością, w tej cichej przestrzeni, gdzie mieszkają jego najpierwotniejsze pragnienia i najgłębiej ukryte rany. I co ciekawe, często kobieta, która wzbudza taką miłość, nawet nie wie, że to robi. Carl Jung opisywał tę dynamikę jako spotkanie archetypów. Ona nie jest tylko sobą, a on nie jest tylko sobą. Ona symbolizuje coś, co jego dusza rozpoznaje, coś, czego jego nieświadomość pragnie zintegrować. Dlatego to połączenie jest tak intensywne i często tak zagadkowe. To nie jest racjonalne, to symboliczne. To spotkanie dwóch wewnętrznych światów, które pragną się dopełnić.
Gdy kobieta przestaje kontrolować sposób, w jaki jest postrzegana, gdy nie handluje swoją prawdą w zamian za miłość czy aprobatę, staje się naturalnym kanałem autentyczności. A ta autentyczność budzi coś bardzo silnego w niektórych mężczyznach. Pamięć o ich własnym, nieskonsumowanym ja, o stronie wrażliwej, intuicyjnej, wolnej, o stronie, którą często tłumili, by spełniać społeczne oczekiwania siły i dominacji. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że ktoś zbliżył się do ciebie nie dlatego, co oferowałaś, ale dlatego, co w nim poruszyłaś? Nie za to, co dawałaś, ale za to, kim po prostu byłaś? Bardzo chętnie o tym przeczytam. Jeśli masz ochotę, podziel się swoją historią w komentarzach. Czasami najprawdziwsze połączenia rodzą się z prostoty bycia, a twoje doświadczenie może zainspirować innych, by bardziej zaufali sobie. Większość kobiet nie dostrzega tego wpływu, bo od dziecka słyszały, że muszą się starać, by zasłużyć na miłość. Ale głęboka prawda jest inna. Miłość, która dotyka duszy, nie jest czymś, na co się zasługuje. Ona się po prostu rozpoznaje. A to rozpoznanie jest możliwe tylko wtedy, gdy ten, kto kocha, spotyka coś, co rezonuje z jego własną wewnętrzną prawdą. I właśnie dlatego po utracie autentycznej kobiety mężczyzna może przez długi czas próbować zrozumieć, dlaczego nie potrafi o niej zapomnieć. Myśli, że tęskni za jej towarzystwem, za jej ciałem, za jej gestami, ale w rzeczywistości tęskni za dostępem, jaki dała mu do jego własnego świata wewnętrznego, dostępem, którego trudno szukać w powierzchownych relacjach. Dlatego kiedy żyjesz w zgodzie ze swoją autentycznością, kiedy stawiasz swój wewnętrzny spokój ponad potrzebą bycia wybraną, nie tylko oddajesz szacunek samej sobie, otwierasz też przestrzeń na relacje, które nie rodzą się z braku ani z lęku, lecz z prawdziwego rozpoznania między duszami. Jest coś, o czym mówi się zbyt rzadko. Kiedy kobieta emanuje autentycznością, nie tylko zmienia sposób, w jaki mężczyzna ją postrzega, zmienia również sposób, w jaki on postrzega samego siebie. A ta przemiana, choć cicha, jest głęboka. Dlatego czasami mężczyzna może odczuwać niewytłumaczalny lęk wobec kobiety, która nie próbuje go zdobyć, która go nie potrzebuje, która po prostu istnieje z własną, spokojną, wewnętrzną siłą. Carl Gustav Jung nauczał, że każde znaczące spotkanie jest tak naprawdę spotkaniem z samym sobą. Gdy mężczyzna napotyka kobietę, która uosabia aspekty jego duszy, które do tej pory ignorował lub tłumił, pociąg, który czuje, nie jest skierowany wyłącznie do niej. Jest to także pociąg do tych części siebie, które ona nieświadomie mu ukazuje. Ale to również wyzwanie. Przyjęcie tego uczucia oznacza konieczność spojrzenia w głąb siebie, przyjęcia i zintegrowania swoich wewnętrznych aspektów.
Z tego powodu bardzo często, gdy połączenie jest zbyt głębokie, on się wycofuje. Nie dlatego, że nic nie czuje, ale dlatego, że czuje zbyt wiele. Czuje, że ta kobieta symbolizuje próg, przejście do emocjonalnego życia, na które być może nie jest jeszcze gotowy. I zamiast przez niego przejść, wraca do tego, co znane i bezpieczne. Czy zdarzyło ci się, że ktoś odsunął się od ciebie właśnie w chwili, gdy wszystko mogło stać się głębsze? Jeśli tak, podziel się tym w komentarzach. Czasem zrozumienie, że nie był to osobisty odrzut, lecz wewnętrzny proces drugiego człowieka, pomaga nam uleczyć rany, które nie powinny być nasze. Autentyczna kobieta nie walczy z takim odejściem, nie goni, nie domaga się, nie próbuje przekonywać, bo w głębi duszy wie, że jej wartość nie zależy od bycia wybraną, że jej istota nie potrzebuje potwierdzenia i że wymuszanie relacji, która nie jest gotowa, byłoby ostatecznie zdradą samej siebie. Ta wewnętrzna cisza, ten sposób okazywania sobie szacunku nawet w bólu, zostawia w nieświadomości mężczyzny ślad trudny do zapomnienia. Bo tu nie chodzi o dramat odejścia ani o intensywność słów. Chodzi o cichą godność, z jaką ona odchodzi, o niewidzialną siłę, która mówi: wybieram siebie, nawet jeśli to oznacza, że muszę cię stracić. I ten wybór, choć na początku może być przez niego niezrozumiały, z czasem staje się jednym z najbardziej transformujących wspomnień jego życia. Bo nie zapamięta tylko jej, zapamięta to, że stanął twarzą w twarz z samym sobą, że poczuł, choćby przez chwilę, wezwanie własnej duszy. Z biegiem czasu, gdy emocje opadną, a zewnętrzny hałas ucichnie, coś zaczyna się zmieniać w mężczyźnie, którego dotknęła autentyczność kobiety. To, co początkowo wydawało się tylko tęsknotą lub pożądaniem, przekształca się w głębsze zrozumienie. Ona nie była po prostu kimś w jego życiu. Ona była znakiem, lustrem, przekazem, którego jego dusza potrzebowała. Carl Jung mówił, że symbole działają na nas, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. I ta kobieta, żyjąc zgodnie ze swoją prawdą, stała się żywym symbolem w jego wewnętrznym świecie. Nieważne, ile czasu minie, ani ile innych relacji spróbuje stworzyć. Ona pozostanie. Nie jako rana, lecz jako świetliste wspomnienie, które przypomina mu, kim mógłby się stać, gdyby tylko miał odwagę spojrzeć w głąb siebie. W tym właśnie momencie, często nieświadomie, rozpoczyna się jego prawdziwy proces indywiduacji. Nie potrafi już dłużej zadowalać się powierzchownymi relacjami bez poczucia pustki. Nie potrafi już ignorować pewnych emocji, pragnień, prawd, które ona nieświadomie w nim obudziła. I wtedy zaczyna, być może nieporadnie, szukać swojej własnej autentyczności. Zaczyna się pytać, kim naprawdę jestem, poza maskami, które nosiłem przez całe życie? Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że twoja autentyczność wywołała w kimś ciche zmiany, nawet jeśli on tego nigdy nie przyznał?
Jeśli masz ochotę, podziel się tym w komentarzach. Czasem najgłębsze przemiany dokonują się w ciszy, a ich uświadomienie daje nam siłę, by nadal być wierną samej sobie. Kobieta, która wybiera samą siebie, nie zmienia tylko swojego życia. Często wpływa też na emocjonalny los tych, którzy ją otaczają, bo w świecie, który uczy kochać z lęku i braku, ona staje się symbolem miłości płynącej z pełni. I choć na początku może być niezrozumiana, a nawet odrzucona, jej wpływ trwa długo po tym, jak jej fizyczna obecność znika. To nie jej uroda, nie słowa ani wyuczone gesty zostawiły ślad. To jej cicha integralność, to jej zdolność do odejścia bez rozpadania się. To jej decyzja, by nie pozostać tam, gdzie jej dusza nie mogła rozkwitnąć. A ta siła, choć czasem boli drugą stronę, jest również pierwszym krokiem do jego własnej przemiany. Bo nikt nie zapomina kogoś, kto, nie chcąc tego, pokazał mu drogę powrotu do samego siebie. Na tym polega prawdziwa magia życia z duszy. Nie musisz krzyczeć, niczego udowadniać ani walczyć. Sama twoja obecność w swoim najczystszym stanie wystarczy, by dotykać życia w sposób, jakiego nawet nie możesz sobie wyobrazić. I teraz dochodzimy do końca tej podróży. Podróży, która tak naprawdę nigdy nie dotyczyła zdobycia kogoś, ani strategii, by zostać zapamiętaną, lecz cichej siły życia w prawdzie. Gdy kobieta wybiera siebie, nie oddaje swojej duszy w zamian za miłość i rozumie, że jej wewnętrzny spokój nie podlega negocjacjom, staje się kimś, kogo nie da się zapomnieć, symbolem wolności, autentyczności i prawdziwej miłości. Carl Jung twierdził, że to, co w sobie akceptujemy, transformuje się, ale to, co ignorujemy, zaczyna nami rządzić. A kobieta, która oddaje sobie szacunek bez potrzeby zewnętrznego potwierdzenia, uczy bez słów tej wielkiej prawdy. Nie dlatego, że chce uczyć, lecz dlatego, że jej sposób bycia naturalnie to odzwierciedla. Być może ty, kobieto, która to słuchasz, miałaś kiedyś poczucie, że twoja obecność zostawiła cichy ślad. Może odeszłaś od kogoś, kto nie potrafił cię dostrzec w całej twojej głębi. Może pomyślałaś, że twoja miłość nie była wystarczająca. Ale dziś chcę ci to przypomnieć. To nie brak miłości, to nadmiar prawdy. A ta prawda, choć nie zawsze jest natychmiast rozumiana, zawsze zostawia coś głębokiego. Czy rozpoznajesz siebie w tej historii? Czy czujesz, że kiedyś byłaś tym ziarnem, które zostało zasiane w sercu kogoś, nawet jeśli on nigdy tego nie powiedział? Bardzo chciałabym przeczytać o tym w komentarzach. Twoja historia może być tym odbiciem, którego inna kobieta potrzebuje, by zrozumieć, że bycie autentyczną nigdy nie jest błędem, a odpuszczenie w odpowiednim momencie to nie poddanie się, to ocalenie.
Jeśli ten przekaz poruszył coś w tobie, zapraszam cię również do subskrybowania kanału i włączenia powiadomień. Tutaj nadal wspólnie odkrywamy, czujemy, budzimy się. Z Jungiem jako naszym światłem na tej drodze samopoznania. A jeśli w jakiś sposób ten przekaz głęboko z tobą rezonował, jeśli otworzył nowe przestrzenie w twojej duszy, chcę cię serdecznie i z serca zaprosić do dołączenia do naszego kręgu członków kanału. To przestrzeń intymna, świadoma, w której razem rośniemy, z ekskluzywnymi treściami, głębokimi refleksjami i wspólnym wsparciem w tej wewnętrznej transformacji. Tylko jeśli to poczujesz, tylko jeśli twoje serce powie ci, że to miejsce jest także twoim domem. Pamiętaj, to co prawdziwe nie musi być ścigane, wystarczy, że jest przeżywane. A wszystko, co przeżyte z duszy, zostaje. Nieskończone dzięki za to, że tu jesteś, za to, że czujesz, że reflektujesz, że idziesz tą drogą ku sobie samej. Spotkamy się w kolejnym filmie. Do tego czasu wracaj do siebie.